To, co się dzieje dookoła nich. Nie uciekają od tego, nie boją się wyzwań. To cenne. Także ja też jestem dumny ze swojej trójki, że to właśnie na nich trafiło, że oni się tak zachowali. Po 16-18 lat i wydawałoby się, że to właśnie oni jak gdyby najbardziej mogli być zarażeni tą znieczulicą. Jednakże nie. Oni wynieśli przede wszystkim z domu, ale mam nadzieję, że również ze szkoły, określone zachowania. I te zachowania pozytywne właśnie, one się przełożyły na ich naturalną reakcję udzielenia pomocy osobie potrzebującej. Myślę, że to są postawy godne propagowania, ponieważ niestety nasze społeczeństwo jak gdyby cierpi na niedobór właśnie takich pozytywnych postaw. Poza tym jestem również zadowolony z tego, że oni, ich, że tak powiem, postawa została pozytywnie przyjęta przez ich rówieśników. To też jest rzecz bardzo, bardzo cenna. Oni nie zostali negatywnie przez swoje środowisko odebrane.
Gdybym zobaczyła takie osoby, no też bym pobiegła. Próbowała coś zrobić.
Czujecie się bohaterami?
Nie, bohaterami się nie czujemy, bo ja myślę, że każdy człowiek powinien tak postąpić, a nie przechodzić obojętnie przy takiej sytuacji.
To jest.